Dobra, panie Mariuszu, proszę modulować, coś z tego będzie chyba.
Sierra jeden jeden cztery, mówi Mariusz Południowy Londyn, Krzysiu, e, Oskar sto dwadzieścia dziewięć, słyszę Ciebie bardzo ładnie, pięć dziewięć, u mnie e, bardzo ładna modulacja, czysta, przejrzysta, e, e, na pewno kompresja, na pewno antena masz dostrojoną, S W S jest na pewno niski, podejrzewam. E, bardzo ładnie to leci z twojego ICOMa siedem sześćset i no aż miło tutaj Ciebie odsłuchać. Proszę, mikrofon do Ciebie.
Przesiadało, przesiadało to, tak wiesz, i powiem Ci jeszcze szczerze, pewnie moje ustawienia tutaj nie są najlepsze, bo mam na przykład teraz, nie wiem, czy N B mam załączać, czy mam go wyłączać, czy N R ma być załączony i wtedy sobie regulować właśnie tym N R-em tutaj na potencjometrze. Teraz tak próbowałem tego N R-a, wiesz, yy, wcisnąłem wcześniej w sumie i próbowałem go tak dokręcać się na granicy szumów, żeby Ciebie wycinało, ale nie wiem, czy dobrze robię, proszę.
Nie, N P to nie włączę, bo to jest noise, noise. N R to jest prawdopodobnie, to jest jakiś noise, jakiś filtr. To też są filtry, które coś tam wycinają, jakieś tam, ja tego nigdy nie używałem zazwyczaj. Tak jak leci w propagacji, w modulacji swojej, to nie używałem tych bajerów, że tak to są moim zdaniem niepotrzebne, no chyba że lubisz takie rzeczy, no to sobie tam włącz, ale ja tego nie używałem, Krzysiek, Krzysiek, proszę.
No właśnie pobawię się, jeszcze się pobawię trochę, jak na złość niski poziom baterii, ale mam nadzieję, nie, jeszcze się nagrywa, jeszcze się nagrywa. Słuchaj Mariusz, będę wyłączał ten film, bo zaraz mi, ja to mam szczęście, jak nagrywam film, to niski poziom baterii w telefonie. Ale dobra, już tyle modulacji, może jeszcze pomoduluj troszeczkę, to się jeszcze załapiesz, proszę.
Oczywiście, Krzysiek, a powiedz mi, na, gdzie ja mam ten filmik obejrzeć, czy mi możesz tu podpowiedzieć? No także to już jak już koniec filmu będzie, to także jeszcze raz, raport dla Ciebie pięć dziewięć pięć siedem, bardzo ładnie to leci, bardzo fajna czysta modulacja, z tej strony dwudziesty szósty Dywizjon Oscar Sierra jeden jeden cztery, dziękuję za łączność, siedemdziesiąt trzy Krzysztof, Oskar Sierra sto dwadzieścia dziewięć, proszę.
Słuchaj, na swojego YouTube'a rzucę pod moim znakiem dwadzieścia Oscar Sierra jeden dwa dziewięć i dopiszę po prostu Oscar Sierra, albo dopiszę Mariusz Londyn, o i będzie najprościej, ok?
Jasne, jasne, Krzysiu, dobra, nie ma problemu, wrzucaj, będzie to dzisiaj ten film?
No za chwilę wrzucam, od razu pykam na telefon i zaraz poleci. Słuchaj, Oscar Sierra sto czternaście, tak?
Tak, dwadzieścia sześć, Oskar Sierra sto czternaście, Mariusz Południe, Południowy Londyn. Okej, nie ma problemu, Krzysztof. Krzysztof, fajna łączność, super, cieszę się, no. Nie mogłem Ciebie złapać, jak dzisiaj do Ciebie, no, kurde, rozwalasz się tu dosłownie, radio mi skacze po biurku, chyba z radości, ja też.
No właśnie, w takim razie wyłączam filmik. Poczekaj Mariusz chwilę, coś tutaj spróbuję rytm pokręcić, bo mi się wydaje, że troszeczkę musiałem. Poczekaj sekundę, wyłączę telefon.